Każdy nowy świt to nowa szansa, którą daje ci Bóg. To tak jakby sam Stwórca powiedział: dziś odnawiam Twoją siłę, Twoją wiarę i Twój cel. Ale prawda jest taka, że często pęd życia sprawia, że budzimy się już w środku wewnętrznej burzy. Umysł budzi się obciążony zmartwieniami, serce pędzi z powodu tego, co trzeba rozwiązać, a ciało gnane pośpiechem, a nie spokojem. Dlatego pierwszy gest dnia musi być duchowy. Zanim podejmiesz jakikolwiek krok, twoja dusza musi zjednoczyć się z Bogiem. Kiedy rozpoczynasz dzień modlitwą, coś głęboko się zmienia. Strach traci swoje miejsce, niepewność znika, a Boża obecność zaczyna porządkować to, co było chaotyczne. To, co wydawało się zbyt wielkie, staje się małe w obliczu Jego mocy. I stopniowo pokój przejmuje kontrolę. Nie dlatego, że problemy zniknęły, ale dlatego, że twoje serce nauczyło się, gdzie odpocząć. Poranna modlitwa to nie tylko zwyczaj wiary, to duchowa broń. Nadaje ton twojemu dniowi. Kiedy budzisz się i oddajesz wszystko Bogu, mówisz: Panie, ten dzień nie należy do mnie, należy do Ciebie. Ufam Twoim planom. I właśnie w tym poddaniu się objawia się prawdziwy pokój. Duch Święty zaczyna Cię prowadzić w Twoich słowach, decyzjach, a nawet myślach. Wróg chce, abyś obudził się rozproszony, przytłoczony i oddalony od Boga, ponieważ wie, że niespokojne serce jest sercem wrażliwym, ale boi się wierzącego, który budzi się na kolanach. Ponieważ ta osoba jeszcze zanim wyjdzie z domu, już wygrała bitwę. Ci, którzy rozpoczynają dzień modlitwą, nie idą sami, idą z niebem u boku. W księdze Izajasza 26:3 czytamy: Ty zachowasz w doskonałym pokoju tych, których umysły są stałe, bo Tobie zaufali. To jest obietnica, której musisz się dziś trzymać. Pokój nie pochodzi z braku problemów, lecz z obecności Boga. Kiedy twój umysł jest skupiony na Panu, chaos może krzyczeć, ale nie może zwyciężyć. Wiara może zostać wystawiona na próbę, ale się nie zachwieje. Być może do tej pory rozpoczynałeś dzień zmartwiony, zmęczony, szukając szybkich rozwiązań. Ale teraz Bóg wzywa cię, abyś zaczął inaczej. Aby zaczął z wiarą, spokojem i pewnością, że On się wszystkim zajmie. Bo ci, którzy modlą się wcześnie rano, nie tylko rozmawiają z Bogiem, budzą swoje dusze, by przeżyć dzień pod Jego przewodnictwem.
Zanim przejdziemy dalej, zapraszam Cię do podjęcia decyzji wiary. Zasubskrybuj ten kanał już teraz i dołącz do tego łańcucha modlitewnego, który przemienił ludzkie życie. Zostaw lajka, aby to przesłanie dotarło do innych osób, które potrzebują tego samego pokoju, którym Duch Święty pragnie Cię obdarzyć. Napisz w komentarzach: rozpoczynam dzień z Bogiem. To Twoja deklaracja zaufania, a Pan napełni Cię pokojem, pogodą ducha i siłą, abyś mógł przeżyć ten nowy dzień z lekkim sercem i spokojnym umysłem. Sposób, w jaki rozpoczynasz dzień, nadaje ton wszystkiemu, co nastąpi. Kiedy pierwszą rzeczą, którą robisz po przebudzeniu, jest sprawdzenie telefonu, myślenie o problemach lub martwienie się o to, co wymaga rozwiązania, już oddajesz kontrolę nad swoim umysłem chaosowi. Ale kiedy decydujesz się rozpocząć dzień z Bogiem, wszystko się zmienia. Twoje serce jednoczy się z niebem, umysł porządkuje się w spokoju, a duch zostaje wzmocniony. Poranna modlitwa to sekret tych, którzy kroczą w pogodzie ducha, nawet pośród burz. Pan pragnie być pierwszym, który usłyszy Twój głos, gdy wstaje dzień. Chce, abyś wstał z sercem zwróconym ku Niemu, deklarując: Panie, ten dzień należy do Ciebie. Prowadź mnie we wszystkim, co robię. Księga Przysłów 16:3 napisano: powiesz Panu wszystko, co czynisz, a Twoje plany będą spełnione. Oznacza to, że kiedy oddajesz Bogu swój czas, swoje decyzje, a nawet swoje zmartwienia, On przejmuje kontrolę i prostuje ścieżki, których nigdy nie mógłbyś zmienić samodzielnie. Poddanie dnia Bogu to coś więcej niż akt wiary. To postawa duchowej mądrości. To uznanie, że bez Niego nawet najprostsze rzeczy stają się uciążliwe, że bez Jego obecności najzwyklejsza rutyna może przerodzić się w ciężar. Ale kiedy Pan kieruje, nawet najtrudniejsze zadania stają się lekkie. Praca płynie, słowa są naprowadzane, decyzje nabierają blasku, a serce pozostaje niezachwiane, nawet gdy pojawiają się nieprzewidziane zdarzenia. Prawda jest taka, że każdy nasz dzień jest pełen rzeczy, na które nie mamy wpływu. Trudnych ludzi, nieoczekiwanych sytuacji, problemów, które nie zależą tylko od nas. I właśnie dlatego musimy oddać wszystko Bogu, zanim jeszcze wyjdziemy z domu. Poranna modlitwa jest jak niewidzialna tarcza. Otula cię łaską i przygotowuje nastawienie czoła temu, co nadchodzi, nie ze strachem, ale z ufnością.
Kiedy modlisz się wcześnie rano, Duch Święty zaczyna cicho działać w tobie. Uspokaja to, co niespokojne. Daje mądrość w obliczu presji i siłę, gdy zmęczenie próbuje cię powstrzymać. Przypomina ci, że to nie twoja siła podtrzymuje cię przez cały dzień, ale obecność Boga. To On otwiera drzwi, ratuje cię z pułapek i chroni cię na każdym kroku. Są ludzie, którzy spędzają cały dzień próbując rozwiązać wszystko samodzielnie, kumulując w sobie udrękę i frustrację. Ale ci, którzy rozpoczynają dzień modlitwą, żyją inaczej. Stawiają czoła tym samym wyzwaniom, ale ze spokojem. Wiedzą, że kontrola nie jest w ich rękach, ale w rękach Boga. Dlatego nie rozpaczają. Kroczą z wiarą, ponieważ rozumieją, że każda sekunda została już dostrzeżona i zaopiekowana przez Pana. Psalm 143:8 mówi: Daj mi usłyszeć z rana o Twojej niezawodnie wielkiej łasce, bo Tobie zaufałem. Wskaż mi drogę, którą mam iść, bo Tobie powierzam moje życie. Ten werset ukazuje moc poddania się. Kiedy rano stajesz przed Bogiem, mówisz: Panie, nie chcę kroczyć własnymi drogami, lecz Twoimi. A Bóg w odpowiedzi wylewa na ciebie wskazówki, odnawia twojego ducha i sprawia, że kroczysz z ufnością. Być może obudziłeś się dziś z ciężkim sercem, niechęcią do modlitwy i umysłem pełnym zmartwień. Ale właśnie w takie poranki modlitwa jest najbardziej potrzebna. Bóg nie oczekuje, że będziesz przed Nim wyglądał idealnie. Chce, żebyś przyszedł taki, jaki jesteś. Zmęczony, niepewny, zmartwiony, aby mógł cię odnowić, wzmocnić i napełnić pokojem. Rozpoczęcie dnia modlitwą jest jak wzięcie głębokiego oddechu i oddanie kontroli nad swoim życiem Stwórcy. To zatrzymanie się na chwilę i pozwolenie, by głos Boga zabrzmiał głośniej niż zgiełk twoich myśli. To spojrzenie w niebo i uświadomienie sobie, że niezależnie od tego, co cię czeka, Pan już idzie naprzód, przygotowując drogę. Zanim zakończysz tę chwilę, zamknij oczy na kilka sekund i powiedz: Panie, oddaję Ci mój dzień. Czuwaj nad moimi krokami, moimi słowami, moimi decyzjami i moim sercem. Niech kroczę w Twojej obecności i widzę, jak Twój pokój towarzyszy mi w każdej chwili. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj ten kanał już teraz i umacniaj swoją wiarę każdego dnia. Zostaw lajka, aby ta modlitwa dotarła do większej liczby osób, które potrzebują rozpocząć dzień z Bogiem, i napisz w komentarzu: Mój dzień należy do Pana.
To twoja deklaracja poddania się, a Bóg, który cię słyszy, obdarzy cię pokojem i odnowi twoje siły każdego ranka. Kiedy rozpoczynasz dzień z sercem oddanym Bogu, pokój staje się twoim stałym towarzyszem. Ten pokój to nie brak problemów, ale boska obecność. To pewność, że nawet jeśli świat wydaje się walić, istnieje bezpieczna przystań, w której twoja dusza może odpocząć. Ten pokój pochodzi z góry, jest duchowy i może go otrzymać tylko ten, kto łączy się z Bogiem w modlitwie po przebudzeniu. Apostoł Paweł powiedział w Filipian 4, 6, 6, 7: O nic się nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. To obietnica dla każdego, kto modli się z wiarą. Kiedy się modlisz, nie tylko rozmawiasz z Bogiem, poddajesz się, ufasz i odpoczywasz, a w zamian On obdarza cię pokojem, którego żadne zmartwienie nie może ci odebrać. Wiele osób budzi się z umysłem pełnym wątpliwości, lękiem przed tym, co może się wydarzyć, pamiętając, co poszło nie tak wczoraj. Ale kiedy decydujesz się rozpocząć dzień modlitwą, Duch Święty odnawia twój umysł. Przypomina ci, że nie jesteś sam, że Bóg ma wszystko pod kontrolą, że każdy krok jest już prowadzony i że nic nie może pokrzyżować planów Pana dla twojego życia. Pokój Boży różni się od wszelkiego spokoju, jaki oferuje świat. Jest trwały. Trwa nawet w zmieniających się okolicznościach. To pokój, który nie zależy od tego, jak się czujesz, ale od tego, komu ufasz. A to zaufanie rośnie, gdy modlisz się ze szczerym sercem. To tak, jakby Bóg każdego ranka mówił ci: synu, córko, nie lękaj się. Jestem tutaj. Chodź w pokoju, bo ja już się wszystkim zajmuję. Poranna modlitwa to twój punkt wyjścia. To z niej czerpiesz siłę na nadchodzący dzień. To tam Bóg do ciebie przemawia, kieruje twoimi decyzjami i objawia, co powinno pozostać w Jego rękach. Czasami On nie zmienia tego, co cię otacza, ale zmienia ciebie, a to wystarczy, by wszystko się odmieniło. Kiedy modlisz się rano, proś nie tylko o błogosławieństwa, ale także o równowagę i rozeznanie. Proś o mądrość, by spokojnie reagować na trudne sytuacje. Proś Boga, aby nauczył cię więcej słuchać, a mniej reagować. Proś, aby Jego obecność była z tobą, nawet w chwilach ciszy.
Bo kiedy Boża obecność jest z Tobą, Twoje serce znajduje ukojenie, a burze tracą moc, by Tobą wstrząsnąć. Pamiętaj, wróg wie, że jeśli zaczniesz dzień z Bogiem, nic nie będzie w stanie Cię przygnębić. Dlatego próbuje ukraść Ci czas, rozproszyć myśli, pośpieszyć Cię, wywołać poczucie winy lub zniechęcenia. Ale przezwycięż to wiarą. Nawet jeśli to tylko kilka minut, zatrzymaj się, weź głęboki oddech i módl się. Bogu nie zależy na długości Twojej modlitwy, ale na szczerości Twojego serca. Powiedz Mu: Panie, dziękuję Ci za ten nowy dzień. Niech Twój pokój rządzi moimi myślami, a Twoja miłość towarzyszy mi na każdym kroku. Niech będę narzędziem dobra i niosę Twoją obecność dokądkolwiek pójdę.